Już w XIX wieku, no i oczywiście później także, gdy łódzkie rodziny zastanawiały się, jak spędzić czas w dni wolne od pracy i ten czas letniej kanikuły, najczęściej wymieniano dwie nazwy: Łagiewniki i Ruda Pabianicka. Pod tymi nazwami kryły się rozległe tereny, na których można było wypoczywać we wszelaki sposób. Można było wędrować po lesie, zażywać kąpieli wodnych, a także dotknąć rozrywki, o jakiej kiedyś opowiadano tylko, że jest możliwą w Warszawie. I właśnie ten typ rozrywki można było odnaleźć tutaj w Rudzie Pabianickiej. Ta rozrywka to jazda konna i wyścigi konne. Jazda konna na specjalnie przygotowanym torze hipicznym. Torze, który służył do organizowania wyścigów i przyjmowania zakładów. Tak jak na warszawskim Służewcu. Taki tor założono na rozległym polu znajdującym się pomiędzy szosą pabianicką od zachodu i centrum Rudy od wschodu. To centrum Rudy oddalone jest o 2 kilometry. Znajduje się ono tam, gdzie dzisiaj można dostrzec wieżę kościoła parafialnego. Tam również w pobliżu kościoła znajdują się stawy Stefańskiego. Od nich do torów wyścigowych prowadziła ulica Wyścigowa. Natomiast od przystanku przy ulicy Pabianickiej można było dotrzeć tutaj ulicą Konną. Dwie nazwy historyczne, zachowane do dnia dzisiejszego, są pewną zagadką dla tych, którzy nie znają przeszłości naszego miasta i nie wiedzą, że ta rozległa łąka porośnięta chwastami i wybujałymi już krzewami oraz drzewami kiedyś tętniła życiem. Podobnie jak na Służewcu, tak i tutaj w centrum znajdował się owalny, długi tor jeździecki, natomiast od strony północnej toru, wystawiony na południe, budynek wyścigów. Ten budynek początkowo składał się z kilku drewnianych, niejednolitych domków. Nad nimi dominował taras przykryty daszkiem.
No i można to sobie już tylko teraz wyobrazić. Zasiadało tu lepsze towarzystwo, panie odziane w szerokie kapelusze, panowie eleganccy z laseczkami, w melonikach, w ubraniach skrojonych według angielskiego stylu. W okresie międzywojennym przebudowano to, co pozostało z czasów carskich. Nadano im charakter modernistycznego, wysokiego budynku, także z tarasem. Przed nim znajdowały się trybuny. Wśród widzów wyścigowych niejednokrotnie można było dostrzec tych, których wymieniano na pierwszych stronach gazet. Znanych łódzkich fabrykantów, kupców oraz wojskowych. A przecież i o tym trzeba pamiętać, że Ruda Pabianicka stała się modnym miejscem zamieszkania właśnie fabrykantów łódzkich. I oni także, naśladując dawną polską magnaterię, pragnęli zabłysnąć na zewnątrz jakimś ciekawym okazem hodowlanym. Najczęściej były to konie. Tor jeździecki służył także i do innego celu. Bowiem przed pierwszą wojną światową, kiedy Łódź nie miała jeszcze właściwego lotniska, to właśnie na torze konnym odbywały się pierwsze loty samolotowe. Pokazy lotnicze od 1910 roku zdominowały w pewnych okresach tor jeździecki. Tu do Rudy Pabianickiej wśród wielu znanych europejskich lotników dotarł także ten najbardziej sławny, włoski hrabia Scipio del Campo. Ba, rzucił nawet wyzwanie innym lotnikom. Powiedział, że właśnie w Rudzie pobije rekord Europy w wysokości lotu. Później tłumaczył się, gdy tego rekordu nie pobił, że nad łodzią zbyt ogrzane powietrze, które hamuje wzlot. To ogrzane powietrze, można zrozumieć, wydostawało się z licznych kominów fabrycznych.
Żaden z wyścigowych widzów, ani też żaden z obserwatorów lotniczych popisów, sądzę, nie przypuszczał, że już w 1914 roku niektóre z samolotów zawisną nad Łodzią w bojowym szyku. Nikt także nie przewidywał, że niektóre z wyścigowych koni powędrują na pola bitewne. I właśnie Ruda od jesieni 1914 roku stała się miejscem ogromnej bitwy. Bitwy dzisiaj niedocenianej i w zasadzie niedostrzeganej przez współczesnych historyków. A trzeba przypomnieć, że bitwa pod Rzgowem była jedną z największych bitew I wojny światowej. Pierwsze tygodnie I wojny światowej nie przyniosły wielu zmian w życiu mieszkańców Rudy Pabianickiej. Znali oni odgłosy wojny z komunikatów prasowych. Czasami docierali do Rudy ci, którzy już gdzieś zetknęli się z wojną, ale ciągle była ona jeszcze daleka. Niektórzy z mieszkańców Rudy cieszyli się z pierwszych wieści o tym, że władze rosyjskie opuszczają Łódź. Cieszyli się, bo zaborca był jednakowo znienawidzony przez Polaków, jak i przez rudzkich Niemców. Ci mieli nadzieję, że niemieckie, pruskie panowanie przyniesie tu nowe porządki, że da im możliwość rozwoju gospodarczego większego niż otrzymali w okresie carskiego zaboru. Wojna dotarła tak naprawdę do Rudy dopiero w końcu października 1914 roku. Wtedy okazało się, że Niemcy zostali okrążeni przez armie rosyjskie. Armie rosyjskie zacieśniały worek. I właśnie tu, na obszarze rozległych pól i lasów pomiędzy Rzgowem, Gadką Starą, Rudą Pabianicką, a dalej patrząc aż po Aleksandrów i Konstantynów, zaległy w okopach wojska obu stron. Ta wyniszczająca bitwa pochłonęła setki i tysiące ofiar.
Mieszkańcy Rudy Pabianickiej wiedzieli też i o tym, że podczas ostrzału artyleryjskiego zniszczono nie tylko niektóre domy w centrum Łodzi, ale również całkowicie zostały zmiecione z powierzchni ziemi podobne do Rudy osady willowe na Marysinie, na Rogach, Moskulach. Obawiali się i tego, że te drewniane, letnie budynki również zostaną rozbite pociskami artyleryjskimi. Mieli szczęście. Wojna dla nich zakończyła się około 23-24 listopada. Wtedy ucichła kanonada, oddaliła się tam dalej w stronę Kurowic, Koluszek, w stronę Łowicza, Bolimowa. Powstały prowizoryczne cmentarze. Największy z nich znajdował się przy granicach Rudy Pabianickiej, właśnie w Gadce Starej. Ten duży cmentarz powiększono później znacznie, ogrodzono murowanym płotem i ozdobiono tak, jak przystało w tym czasie zdobić wszystkie cmentarze bitewne I wojny światowej. Obok siebie spoczęli tu żołnierze obu armii, bo był to jeszcze czas pewnych rycerskich gestów. Czas taki, w którym jednakowo z godnością traktowano dotychczasowych przeciwników. Piękny, rozległy cmentarz stał się symbolem. Symbolem zwycięstwa generała Litzmana nad armią rosyjską. Dla wszystkich Niemców to miejsce stało się miejscem świętym. A generał Litzman trafił nie tylko na łamy historii. Później, w czasie II wojny światowej, właśnie Łódź otrzymała w nazwie nazwisko generała Litzmana. Nazwano ją Litzmannstadt. Poprzez Rudę Pabianicką Linią tramwajową podmiejską do cmentarza w listopadzie docierały tysiące Niemców. Przyjeżdżali oni z Rzeszy, aby odwiedzić ten cmentarz, odnaleźć groby swoich najbliższych. Dla mieszkańców Rudy Pabianickiej było to wielkie święto. Niemcy zamieszkujący Rudę wtedy również przychodzili na cmentarz. Oni nim się opiekowali przez wszystkie lata do II wojny światowej. Wielka bitwa I wojny światowej stoczona na obrzeżach Rudy Pabianickiej traktowana jest dzisiaj jako mało znany epizod. A była przecież ważnym etapem w drodze do niepodległości Polski.